Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dla pasjonatów będziemy otwierać tego ślicznego pretendenta, no i polujemy na imperialki. Czy siądzie, zobaczymy. Dobra, bez przedłużania. No tu jest tylko jeden, jeden co by nas zadowalał, Imperial, choć w sumie no G dwa też się nie obrażę. No ja tak sobie gadam, co bym, co bym chciał, nie? A na końcu spotka nas tylko papier. Jak ci się podobają openingi, zostaw suba, lajka. To będziemy coś, wiesz, więcej otwierać. Myślę, że może od następnego miesiąca nawet tych openingów porobimy trochę więcej. No i super. Pięknie, naprawdę. Elegancko. To tutaj w sumie no zwraca nam kilka kapsuł na pewno ten Imperialek. To jest też nowe konto, warto dodać. To jest nowe konto, to nie jest mój mainik. Także no, może coś tutaj ten tego. Taki mit jest, że <laughs> nowe konta oddają bardziej. Ty, to nie jest mit. Człowieku, to nie jest mit, no widzisz ty. No nie, ty, no same nowe konta biorę. Ja cię kręcę, nigdy mi jeszcze Imperial nie wypadł. Siema, ma ktoś nowe konta na, sprzed-, na sprzedaż ten, tego typu? Ale fajnie. Jest późno, jestem zmęczony, nie będę skakał. No ale kurczę. No jest pięknie. Tylko mogłoby być lepiej, jakby drugi Imperial wypadł. Albo G dwa jeszcze. Ja cię kręcę. Chyba ten, kupuję skrzynki. Kurwa, jak... Ja pierdolę. Co tu się odpierdoliło? Dwa Imperiale, ty. Nie, dobra, ty otwieram póki gorące. Nowe konta są broken, nowe konta są broken. Pa i trzeci Imperial zaraz dropi, nie? A ja robię fikoła. A człowieku... Zastanawiam się, czy to kupować, bo im, y, ta kapsuła do złotych trzydziestu podskoczyła, nie? <laughs> I tak myślę, nie no, nie będę przepłacał. Ty, ciepło mi się na czole zrobiło. Ja pierdolę, najlepszy opening w historii świata, ty. No tak, no pasjonat. Pasja na końcu zawsze wygra. Po prostu trzeba odpowiednio długo klikać. No tak, no tak. Nie, no ty, ale się będzie fajnie spało. Imperialek basicowy. No nie, no ale jakby <laughs> jeszcze jeden Imperial, nie? To by ten, dało się jakiegoś crafta już fajnego zrobić. No, nie żeby co, ale... Dobra, bez jaj, no dwa Imperiale to jest hit. Nawet nie wiem, co mam mówić, nie? Za to się chyba licek należy. I patrz, w ogóle te Imperiale się pojawiają. Patrz, ile ich jest. Nie no, człowieku, nowe konta są jakieś totalnie broken. Pojebane to jest. Wytyfy. Jeszcze? Okej. No nie no, ale że dwa Imperiale to jest hit, nie? Dzisiaj opening naprawdę zarobiony. Super, zostaw suba i do następnego, narra.